Cześć! Możesz zadać pytanie, po co w ogóle kręcisz te filmiki? Po to, żeby przekazać wiedzę, którą zdobyłem i żeby pomóc komuś, kto chce, żeby mu pomóc. Uważam, że zdobyłem duże doświadczenie w podrywie. Aktualnie jestem w stałym związku z fantastyczną kobietą i chciałem zostawić coś po swoim ponad dwunastoletnim działaniu w podrywie. A mianowicie ogólnodostępną wiedzę w postaci filmików oraz pomóc facetom, którzy chcą się rozwijać, którzy chcą wziąć sprawy w swoje ręce, ale którzy nie wiedzą, jak ruszyć. Dlatego poza tymi darmowymi filmikami daję Tobie trzy inne płatne opcje, yy, dzięki którym możesz yy, zgłębić swoją wiedzę oraz podnieść umiejętności w relacjach damsko-męskich. Po pierwsze, e-book pod tytułem Seksualna wibracja, w którym na stu osiemnastu stronach opisuję temat podrywu dokładniej i bardziej szczegółowo niż omawiam to w filmikach. Po drugie, konsultacje online przez Skype'a albo przez inny program. I po trzecie, dwudniowe szkolenie weekendowe w piątek i w sobotę, składające się na teoretyczne wprowadzenie, wypad na miasto w piątek wieczorem, wyjście na daygame w sobotę po południu oraz na drugi wypad na miasto w sobotę wieczorem. Szczegóły organizacyjne i finansowe dotyczące tych trzech opcji opisałem w, kom- w moim komentarzu pod tym filmikiem. Żeby była jasność co do moich szkoleń. Nie będę Ci wciskał kitu, że szkolenia u mnie są niezbędne, żebyś zrobił wymarzone postępy i osiągnął swoje cele w relacjach z kobietami. Szczerze, jeśli jesteś na tyle odważny, żeby regularnie sam wychodzić na podryw, masz w sobie to samozaparcie, jesteś konsekwentny, kreatywny, umiesz wyciągać e, wnioski ze swojego działania i porażek, to wtedy może wystarczyć, że obejrzysz wszystkie moje filmiki e, i będziesz działał aż do osiągnięcia swojego celu. Możesz być jednak osobą, która potrzebuje wsparcia, inspiracji, motywacji i pokazania, że można wziąć sprawy w swoje ręce i tworzyć sobie wiele więcej sytuacji, w których można poznać odpowiednią kobietę podczas dnia i w weekend na mieście. Zamiast bazować tylko i wyłącznie na poznawaniu kobiet w internecie, w krugu znajomych, w pracy czy na studiach. Nie będę tobie ściemniał, że szkolenie u mnie na pewno da ci wielkie umiejętności i wielki progres w relacjach z kobietami, gdyż to w dużej mierze zależy od ciebie, a mianowicie od tego, czy będziesz miał otwarty umysł i zaufasz mi, że to, co ci mówię i to, co ci każę zrobić, ma sens i że będziesz działał zamiast szukać wymówek. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, Trwały efekt zależy przede wszystkim od tego, jak będziesz działał w ciągu, w ciągu kilku miesięcy po szkoleniu. Dlatego do szkolenia dodaję półroczny plan samodzielnego działania oraz y, godzinną konsultację ze mną raz na miesiąc przez pół roku. Co może dać Tobie szkolenie u mnie? Raz, zmotywuję Cię do podchodzenia i do poznawania kobiet, jeśli oczywiście tego naprawdę chcesz, a przeszkodą są strach, wymówki i lęk yy, przed podejściem oraz yy, brak pomysłu. Dwa, zainspiruję Cię do yy, poznawania kobiet i do zagadywania do nich. Trzy, podrzucę Ci pomysły, o czym rozmawiać z kobietami i jak wywoływać w nich odpowiednie emocje. Cztery, podpowiem, jak sprawić, żeby kobieta była Tobą seksualnie zainteresowana i żeby łagodniej przejść do pocałunku, pocałunku, a później do seksu. Pięć. Na bieżąco przeanaliz- przeanalizuję, co robisz dobrze, co robisz źle, a co mógłbyś zrobić lepiej. Sześć. Znajdę i wskażę Tobie rzeczy, które powinieneś poprawić i powiem Ci, jak powinieneś to zrobić. I siedem. Dam Ci pomysły i inspiracje, które pomogą Ci rozwijać się. Jedyne, co mogę Ci obiecać, to to, że wykorzystując moją wiedzę i umiejętności, zrobię wszystko, co możliwe, żeby pomóc Tobie z, w realizacji Twojego celu. Podsumowując, poza tymi filmikami daję Ci trzy inne możliwości pogłębiania swojej wiedzy oraz podnoszenia umiejętności w dziedzinie relacji damsko-męskich. Szkolenie weekendowe, konsultacje online oraz e-book. Jeśli jesteś zainteresowany którąkolwiek z tych opcji, to napisz mi proszę maila na bliss osiem cztery r l małpa gmail kropka com, tam jest podwójne Z. Adres ten jest też zawarty w komentarzu pod tym filmikiem, gdzie są wszystkie najważniejsze szczegóły organizacyjne i finansowe dotyczące tych trzech opcji. To jest Twój wybór. Będę zaszczycony, jeśli wybierzesz którąkolwiek z tych opcji. Życzę Tobie, żebyś osiągnął to, co naprawdę chcesz w relacjach z kobietami i ogólnie w życiu. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.